Zauważyliście lub też nie, ciągle kręcę się po tym Niptonie, całym Liptonie, Niptonie, Sriptonie. Przejrzałem te domy, ale niestety nic jakoś szczególnie ciekawego nie znalazłem, a nie wyniosłem się stąd tylko dlatego, że stąd zaczynam podróż. I podróż niestety nie pójdę drogą, gdyż ponieważ dlatego, że jak pójdę drogą, to nie dość, że będzie masa min, to jeszcze mnie do mnie strzelać będą, bić mnie będą. Ja se wolę na spokojnie przejść. Słuchajcie, zacząłem, głupio to by było, gdybym zaczął odcinek i od razu przewinął kawałek filmu, dlatego kawałek do was pogadam, chwilę, kawałek drogi się z wami pogadam, a potem przewinę, ponieważ muszę dotrzeć do pewnego miejsca, w którym, tak jak wcześniej wspominałem, dostanę, że tak powiem, towarzysza, czy dostanę, wykonam parę zadań i będę mógł go mieć. A w ogóle, dlaczego nie bijesz, śmieciu głupi, no. Kurde, moment, no. Kurde, no chociaż pancerz, cokolwiek, no bo ja tak Ej, no. Rękę mi zepsuli. No Jezus, jak mnie drażnią czasami takie momenty. Ja sobie spokojnie idę, a oni do mnie strzelają, no. Wow, the fuck! Co to ma być? Kurwa mać. Ja pier... Turururu, turum. Co to miało być? Oh, fuck! No nie wierzę. What the fuck?
What the fuck? Dobra. Tego nie było. Te. Gdzie jest jakaś broń, bo już znając koleje losu w tej grze wiem, że przyda się mi coś z lunetą. Dobra. Jakby co, nie widzieliście tego, w ogóle przyjrzyjcie się, jak genialnie są zrobione tory tutaj. Na pewno, kurczę, pociąg, który by nimi jechał, nie wykoleiłby się, no na pewno. Co mnie przycięło? Komputerku, nie zawiedź mnie tutaj, bo będzie niefajnie. Dobra. Zaraz powinienem dostać wpierdziel. Gdzie ja wtedy byłem? A gdybym tak... Wszyscy naokoło... I zaszedł ich od dupy strony, to co? O, byłem tam niedawno jeszcze. A, tam jesteś, dobra. Okej. Kurwa, no ten znowu granatami będzie rzucać. Ja pierdykam! Co za... Kto to tym rzuca gównem całym, no? Nie! Nie! Dosyć rzucania granatami! Dość, kurde, dość! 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 Dość, dość! Dość, dziadku! Ja pierdykam! Co jest, no?
Come on.
Nie potrafię takiego gówna zniszczyć, co jest ze mną? Babci nie umiem zastrzelić! Ej, co mój bohater robi? No ja pierdykam. Wow! Kurwa, strzelił i nie trafił, po prostu pozdro dla ciebie, głąbie głupi. Zielona głowo, giń!
You like that?
Cholernie boli. Chuj ci w dupę. No jak ty, kurwa, jeszcze żyjesz, możesz żyć w ogóle. Jeszcze mi się ręce trzęsą, no. Dobra, muszę się przespać. Ja pierdzielę. Nie widzieliście tego po prostu. Ja pitole.
Tam skąd oni wszyscy, z jakiegoś gówna oni wyleźli wszyscy stamtąd. No, teoretycznie tam powinno być jakieś łóżko. Co? I skończyły mi się pociski. Ja nie wierzę. No i łóżka nawet nie mają, no. What? Czemu ktoś do mnie strzelił przed chwilą? Dobra. O, tak, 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 tak. Jak najbardziej. O, tak, jak najbardziej. Tylko naprawdę zastanawiam się cały czas, gdzie ja znajdę jakieś łóżeczko, żeby się przespać. Bodajże w tamtej farmie. Oh my god. No jakie fajnie dreptam sobie. Tup, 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 tup. Okej. Okay. I baranek Shaun. Baranek Shaun. Baranek Shaun. Da, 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 da. Baranek Shaun. Baranek Shaun. Baranek Shaun. Du, du, du. I wszyscy lubią się z Shaunem. Du, du, du. Baranek Shaun. Baranek Shaun. Baranek Shaun. Dun, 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 dun. Da, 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 da. Da, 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 da. Da, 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 da. Łóżeczko, proszę, łóżko, tak. Co to jest? Skrzynia, to jest skrzynka, to jest skrzynia, to jest bydle wielkie. Dobra, musimy się przez 24 godziny, nie no, bez przesady, to chyba 20, muszę się przespać. Ła. Dobra. Gra jest, przyznajcie, jak na razie fascynująco, pasjonująca. Aż muszę coś zjeść, kawałek czekolady. Już, Szósta wystarczy. O! Dużo w tej skrzyni było, dużo. No proszę, proszę.
Zabójcza broń. Dobra, idziemy. Moi drodzy, tak jak mówiłem, przewijam ten kawałek, ponieważ dostać się muszę... Nawet tego nie widać teraz. Do czegoś dosłownie za górami, za lasami. Ej, what the p. Czemu ja kuleję? No dobra, wezmę tego Stimpaka, już użyję. Do doktorka się muszę przejść. Tam za tą górką jest miejsce, do którego zmierzam. I trochę mi zejdzie, żeby do niego dojść, dlatego... Uuu, jaki seksowny strój!
You like that?
O, Legion! Ci jak spieprzają, Boże kochany. A, znaczy, że my za nimi idziemy, a to spoko, spoko, przyłączę się, bo ich nie lubię. Dawaj, dawaj, no. O kurde. Chyba ich wyrżnęli. I to jest chyba dobry moment, żeby się wycofać, tak mi się wydaje. O.
Come on!
Dobra, spieprzam. Bo nie dam rady im, wszystkim. Siema. Baranek Sean! Baranek Sean! Trudno. Pozostawię ich na pastwę losu chyba. Bo sami nie dam rady. Yes! W pięknym stylu! Ładnie, ładnie, nie powiem. I to naprawdę, no to po co tyle leciałem? O, ale to jest wartościowe, tylko ciężkie, ale wartościowe. Moment, moment. Nie mogę go naprawić. Strzelba jednostrzałowa. Kurde. Wygląd, pancerz. Kombinezon krypty wywalę.
Pancerz metalowy. Kurde, coś muszę wywalić. Może ten metalowy, bo ten metalowy to jest też w bazie. Kryptę zabiorę sobie. Dobra, słuchajcie, przewijam to, bo tu jest jeszcze, będzie jakaś bijatyka, którą ominę, bo mam zbyt małe umiejętności w grze i zbyt małą, no nie za dobrą broń po prostu mam. Dlatego przewijam moment dotarcia do Nipton. Nie, to nie jest Nipton. Do... What? Kurde. Czuję się, jakbym grał w jakimś multiplayer, bo <laughs> ktoś tak spami przycisk strzelaj, że jestem pod wrażeniem. No, wyjdzie na to, że chyba się nie pożegnamy, tylko całą drogę będziecie mi towarzyszyć. Bo jest ciekawy. To jest dopiero kuszenie losu, no. Ops. Te. To fajnie. O kurde, nie! Nie! A tam widzicie łeb jest tego takiego dinozaura, to ja tam muszę dotrzeć. Nie, nie, nie! No to cześć, proszę. O ty dziadu. Hehe. Hehe. Ała, dziadu głupi ty. Ale ja mam mało hapecza. O nie, nie! No nie! Nie, kurde, nie! Nie, nie mówcie mi, że ja w Niptonie się zrespię. Nie, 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 nie. Słuchajcie, moi drodzy, ja to przewijam. Nie, dość, ja to przewijam. Słuchajcie, moi drodzy, zważywszy, że znowu zginąłem, jak widzieliście, postanowiłem jednak do was wrócić i pokazać wam jedną ciekawą rzecz, tylko tu jakieś świnie grube mi się napatoczyły. Tam jest taka wielka biała kopuła. I ja do tej kopuły mam zamiar wejść. Ale nie od razu. Najpierw chcę pójść po Bone'a, po tego towarzysza. I pójdę do tej... Kurwa, kolejni. What the fuck? Stąd spieprzam po prostu. Nie, nie, dość. Dość, dość.
Na pewno, kurde. Nie, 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 nie. Cześć, pa, hej i w ogóle. Na pewno mnie zestrzeli z tej odległości. Wracając do tematu. Do tamtego magicznego miejsca, do tej kopuły będę chcieć wejść, bo nie pamiętam, co się tam znajduje. Bodajże kiedyś tam byłem, ale nie pamiętam, co tam dokładnie jest, dlatego będę mieć też taką niespodziankę. Tu jest jeszcze jakieś miasteczko, ja tu wszędzie wrócę, ale najpierw idę po towarzysza, bo bez niego, jak widzicie, idzie mi bardzo źle. Dlatego przewinę jeszcze ten kawałek, bo pewnie to jest dla was nudne. Trzymajcie się. Nie, nie trzymajcie się w tym momencie jeszcze, bo ja jeszcze do was wrócę za chwilę. Nie, <laughs> to jest jakaś masakra. To jest po prostu masakra. Wiecie, doszedłem do wniosku, że mówię bzdury. Wybaczcie, ja dopiero zaczynam nagrywać, ale no po prostu to, co się dzieje teraz w tej grze, jest jakąś masakrą. Po prostu ja nie mogę nawet przejść spokojnie z punktu A do punktu B. B. Bo jest mi źle. Słuchajcie, to jakaś masakra. Ja tam muszę jeszcze wrócić, ale za chwilę. A, Wiktor.
Well, butter my butt and call me a biscuit if it ain't my old friend from Goodsprings.
Co robisz u Nowak?
Don't rightly know. I've just got the notion to make my way to New Vegas. Reckon I'll find out when I get there.
Bardzo tajemniczo. Jakkolwiek to brzmiało, musiałem się przyciągnąć.
Seeing how this is the only road around, I'd be a sight more surprised if we didn't run into each other from time to time.
Jakie jedna, dwie były.
Likewise, friend, likewise.
Dobra, nie, dość. Słuchajcie, da czas w końcu na naszego towarzysza. A potem czas się uleczyć i dopiero potem będzie można się bawić. No, jesteś.
No offense, but I need to focus on getting more rest when I'm off duty. I'm not sleeping so good. If you want to talk,
Dobra, widzę, że jesteś mało rozmowny teraz, Boniku mój kochaniutki, kochaniutki najkochańszy. To, muszę przyjść tutaj. Wejść na wieżę. Poczekać. Aż będzie noc.
Ja jestem wesoły Romek, mam na przedmieściu domek, a w domku wodę, światło, gaz. Powtarzam zatem jeszcze raz.
God damn it. Don't sneak up on me like that. What are you...
Spodziewasz się mówić.
Yeah, I guess maybe...
Wiecie, wybaczcie, po prostu nie chcę już tego czytać.
Maybe it should have been you. Why are you here? Yeah, well, you see any... You still haven't answered my question. I think you... I don't have friends here. No. No, you're not, are you? Maybe you shouldn't go. Not just yet. I need someone I can trust. You're a stranger. I said it was a start. This town, nobody looks me straight in the eye anymore. I want you to find something out for me. I don't know if there's... My wife was taken from our home by Legion slavers one night while I was on watch. They knew when to come and what route to take, and they only took Carla. Someone set it up. I don't know who. My wife's dead. I want the son of a bitch who sold her. Yeah.
No dobra. Czyli musimy znaleźć kogoś, kto...
Hey. You. I need someone I can...
No. A, okej. Dobra, słuchajcie, musimy teraz znaleźć kogoś, kto teoretycznie wydał jego żonę.
Welcome to the Dino Bite gift shop. I had a look on her face like she'd smelled something sour. But far as I can remember, the gift shop smelled fine. Well, fine as it always does.
Dobra, to raczej nie jest ktoś tego. Słuchajcie, ja już tutaj przegadałem się ze wszystkimi. Jeżeli według was wybór powinien trafić na kogoś innego, to spoko, ale według mnie on jest najbardziej podejrzany.
What's going on, man?
Nawet z nim nie pogadałem. Idzie jakby go... Patrz, idzie jakby go cisnęło, muszę przyznać. Ech, mamo, mamo, kupa! Mamo! Mamo, kupa idzie! Synku, do domu! Ale zabijam go, znaczy Bone go zabija dla dwóch przyczyn. Pierwsza jest taka, że według mnie to on, a druga jest taka, że ma fajny karabin, który chciałbym mieć, a kosztuje masę hajsu, dlatego po prostu go zabiję. Bone, kochany, jesteś tam? Ups. To jest oko chyba. Okej. I o to właśnie chodziło. Karabin myśliwski.
Dane, notatki. Momencik. Okej, spoko, może być. Bonie, kochany, do mnie. I teraz miasto zostaje bez straży, bo Bona zabieram ze sobą, hehe. Chyba że zrobiłem coś głupiego i zabraknie mi retoryki. To będzie najgorsza rzecz.
That's it then. That's about all the proof I... Yeah, that might... Fine.
No, dobra. I Bone jest z nami w końcu. Więc słuchajcie. Teraz mam dwie opcje. Albo idę do New Vegas, albo się jeszcze pobawię. Wybieram opcję numer 2. Trochę się jeszcze pobawię. Bo jak wejdę do New Vegas, to zabawa się skończy i w ogóle wszystkie misje poboczne się skończą. Tak naprawdę, bo jak już skończę się bawić, znaczy znajdę już tego Beniego, to... No nie, no jak w sumie jak zgarnę platynowy szton od Beniego, to będzie to ostatni moment, w którym będę mógł się jeszcze bawić, dlatego jak na razie wracam się, żeby pozabijać jeszcze paru żołnierzy, czy paru debili, którzy mnie tu atakowali. Teraz mam jakieś wsparcie. Najpierw jednakowoż idę do doktora, żeby mnie wyleczył, bo po prostu trzymam się już ledwo co kupy. No i słuchajcie, co? Podczas skoku lub spadania. Zwłaszcza, że spadam albo skaczę. Słuchajcie, wielkie dzięki za oglądanie tego jakże przełomowego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę, oglądajcie, zrefreshujcie kilka razy stronę, żeby było więcej wyświetleń. <laughs> I co ja mogę powiedzieć? Nic więcej. Bardzo mi jest miło, że to oglądaliście, jeżeli wytrzymaliście do końca. I mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym odcinku. Cześć! Ej, moment. Moment, jeszcze nie cześć. Bo nie jesteś tutaj do mnie. Chodź, kolego mój kochany. Gdzie jest doktorek? Cześć, Musolu.
How are you holding up?
Wylecz mnie.
On ucieka, a ja tu mam zostać, tak? No dobra, czuję się jak młody ptaszek. <laughs> Jakkolwiek to brzmi. Tak, muszę mu oddać kapelusz jeszcze. Yeah, w końcu. Dobra. Weź ekwipunek, weź swoje.
Fine by me.
Okej. No to mogę sobie, że tak powiem, stąd iść. Nic ciekawego się tu już nie stanie. O, tu jest właśnie to miejsce, o którym mówiłem. W tym miejscu tutaj, a tu jest... No zaraz tam pójdziemy. A czy zaraz. Pójdziemy tam w następnym odcinku. A na razie żegnam się z wami i do zobaczenia. <laughs> Gaz. Bone. Ja.
Jeśli podobał Ci się film, to daj łapkę w górę. No dalej, nie krępuj się.